Wołam cię.
Jestem Stefan Chmist. Urodziłem się w Skomorochach Starych, powiat Rohatyn, województwo Stanisławów. Obecnie Iwano-Frankowsk na Ukrainie. Rodzice moi pochodzą od Olkusza. Kiedy w 1922 roku przeprowadzili się właśnie stamtąd na tereny wschodnie, ponieważ tam Piłsudski dawał ziemię, a ojciec był rolnikiem, wobec tego pojechał tam i z materiałem gotowym, już z budowlanym, i tam zaczął się budować ze swoją siostrą razem. I najpierw zbudowali taką chatkę Puchatka, a potem ojciec pobudował dom. Dom z kamienia, bo tam były kamieniołomy i był duży budulec, tani kamień, więc był dom z kamienia. Było nas w domu dzieci 11. Taka duża rodzina i mieszkaliśmy tam razem z Ukraińcami. Wioska była ukraińsko-polska i było razem była taka zgoda. Kiedy były święta ukraińskie, to Polacy świętowali, to znaczy nie wychodzili w pole, nie robili nic. I nawzajem, kiedy były święta polskie, Ukraińcy też szanowali to. Tak było spokój, bym powiedział, na naszych terenach do roku 43. W 43 roku już się dało słyszeć, że napadają na Polaków, że tu i tam. Pamiętam, kiedyś w nocy wyszedłem za potrzebą na podwórko z ojcem i już była taka łuna duża za lasem. To było 43 rok, jesień. Nie pamiętam miesiąca. I wtedy ojciec powiedział, że bo tam już palą.
Potem do nas wpadła sąsiadka z córką swoim i z mężem, że napadli na nich Ukraińcy. Oni już kiedy wiedzieli, że Ukraińcy napadają, nie mieszkali w domu, po prostu zamieszkali, a spać chodzili na strych nad oborę. I tam ich od razu nakryli, po prostu wiedzieli, już byli obserwowani. Ta dziewczynka, ona miała wtedy 14 lat, miała parasolkę ładną i ten Ukrainiec chciał jej zabrać parasolkę, a ona, jak to dziecko, to była jej własność i nie chciała tego oddać. Zaczęli się szarpać i ten Ukrainiec wyciągnął pistolet i strzelił do niej z bliska. Ale ponieważ nie trafił jej, bo tak wyglądało, że chciał w szyję, trafił jej w poduszkę od płaszczyka i ta kula się zatrzymała w tym, bo kiedy przyszli do nas, rozpruli, ta kula była w środku, w tej poduszce. I oni potem wyprowadzili się. A do nas przyszedł Ukrainiec i kiedy już te mordy się tak zaczęły tam bardziej intensywne, przyszedł taki pijany Ukrainiec i mówi tak: Chmist, ty uciekaj, bo ty już jesteś na liście. A ojciec mówi: no a gdzie ja będę uciekał, a co ja tu komu złego zrobiłem? Wszyscy mnie tu lubią. Bo rzeczywiście ojciec był taki wiejski weterynarz, taki wiejski. Miał przyrządy do ratowania bydła. I który komuś się tam zachorowała krowa, czy jakiś inny z inwentarza, do ojca przychodzili i ojciec im to leczył. I kiedyś nawet pamiętam, jak przyszli do ojca, przyszedł taki wczesnym rankiem Ukrainiec i mówi, oni nie mówili na nas Chmist, tylko chmyst. Panie Chmyst, tam taki i taki u pana w Kończynie pasie krowy. A to było wczesna godzina ranna. A ojciec mówi, o tej porze jak pasie krowy w Kończynie, to on do mnie tu przyjdzie, ponieważ jest rosa i te krowy na pewno będą potrzebowały pomocy, tak, takiej będą zdęte. I długo nie brakowało, z płaczem, z krzyczem, z pola już krzyczał, panie Chmyst, panie Chmyst, ta krowa ledwie że szła.
I przyszedł na podwórko do nas. Ojciec mówi, a gdzieś ty pasł tę krowę? A on mówi, tam i tam i tam. Mówi, nie kłam, pasłeś w mojej kończynie, bo ja wiedziałem o tym. On tam przepraszał tego, ale ratuj pan krowę. I ojciec tam, wiem, że miał ten trokar, przebił krowę i tam przez żołądka te wyciągnął dużo tego pokarmu i te gazy odchodziły i uratował tą krowę. Także byli nawzajem sobie potrzebni.
Oj, i w polu jezioreczko, tam płynęło wiadereczko. Z sosnowych klepek dna dębowego, czyż nie szkoda wiadra tego? Z sosnowych klepek dna dębowego, czyż nie szkoda wiadra tego? Czy ty słyszysz prośbę moją? Proszę wyjść przed chatę swoją. Popatrz, dzieweczko, popatrz, rybeczko, płynie drugie wiadereczko. Popatrz, dzieweczko, popatrz, rybeczko, płynie drugie wiadereczko.
Nawet jak ojciec miał konie, bo miał dwa konie, to się wspólnie z Ukraińcami sprzęgali. Raz ten temu, raz ten temu pomagał, także była zgoda. Potem niestety przyszedł ten czas, że zaczęli już napadać na naszą wioskę. Zabili księdza.
Właśnie chcę pana zapytać, skąd się wzięła ta nienawiść, ta agresja między sąsiadami, między wioskami, między Polakami a Ukraińcami, którzy do tej pory zgodnie żyli?
To z propagandy, że to jest ukraińskie, że Polacy im to zabrali, że to zaczęły się afisze na słupach pojawiać. I zaczęły się wtedy to nasilać, taka nienawiść. I sąsiad przeciwko sąsiadowi właściwie występował. Najczęściej nie dorośli ludzie. Bym powiedział, że ludzie takie smarkate, osiemnastolatki, dziewiętnastolatki, tacy mordowali najwięcej, bo mieli satysfakcję. No i kiedy tutaj wrócę już do naszych czasów, jeszcze pamiętam, jak Ukraińcy rabowali, to więc zabierali wszystko. Już potem ukraiński był sołtys i kiedy przyszła tam tak jakby nakaz, że ma tyle i tyle oddać zboża czy co, to zabierali wszystko co do jednego.
Wiem, że ojciec część zboża zakopał i na tym terenie zasadził młode drzewka. I mimo wszystko już obserwowali. Kiedy przyszli, wykopali wszystko, wiedzieli, gdzie to jest. I wiem, że ojciec przed tym Ukraińcem uklęknął i mówi: zostaw mi, człowieku, trochę zboża, przecież widzisz, ja mam 11 dzieci. To on ojca po prostu kopnął. Więc wtedy już ojciec zauważył, że nie ma przelewki i część nas, ponieważ moja starsza siostra wyszła za mąż, mieszkała w Stanisławowie, więc część nas, dzieci, wywiózł do Stanisławowa, do siostry, a sam starszymi gospodarzył. A potem niestety już widział, że jest niebezpiecznie, to wszystkie dzieci przyjechały do Stanisławowa, a ojciec z matką tylko został na gospodarce. Tam był inwentarz, no i trzeba było coś robić. I kiedy już był głód, bo był głód taki spowodowany, ten głód właśnie tą rabunkową sytuacją i nie było już co dawać jeść, więc ojciec pojechał gdzieś, z kimś się umówił, z jakimś tam Ukraińcem, więc dał mu konia za worek fasoli. I tamten tego konia przyjął, został jeden koń w domu i to jeszcze ojciec troszeczkę nim robił. Potem przyszedł Ukrainiec drugi, mówi, żeby mu tego konia sprzedał. I ojciec mówi, że dobrze, ja ci go sprzedam. Za parę złotych tego konia oddał. Na drugi dzień ten Ukrainiec tego konia oddał z powrotem. Po prostu już wiemy, że potem, że wiedział, że będzie napad, on sobie tego konia weźmie za darmo. I w nocy napadli na rodziców. Rodzice spali w sypialni i kiedy ojciec usłyszał za oknem jakieś szmery, widocznie niezbyt cicho się zachowywali, wyskoczyli z mamą z łóżka i oni w tej chwili dali serię karabinów, czyli byli oznajomieni, wiedzieli, gdzie jest sypialnia, gdzie są łóżka i dali po łóżkach serię karabinów. Seria z karabinu maszynowego. Ja te łóżka widziałem potem w 74 roku, bo byłem tam i ojciec nie było gdzie uciekać, więc ojciec był taki pokoik, z którego był zrobiona śpiżarnia. I w tym pokoiku było, z tego było wejście do piwnicy pod dom.
Ponieważ ojciec mój był szczupły i dość taki zwinny, to zobaczył, że on przez okienko górne przejdzie. Natomiast mama nie przejdzie. Więc tam były drzwi do piwnicy. Kazał mamie wejść do piwnicy. Mama weszła do piwnicy, a on z tej strony zamknął i zahaczył na haczyk, że z tej strony były zamknięte, a ojciec i to wszystko w bieliźnie, boso i tylko w nocy po tej bieliźnie. Ojciec wyskoczył przez okno, to był luty, 21 luty, 44 rok. Zima, mróz. Więc ojciec w białej pościeli uciekł do najbliższego sąsiada, do Ukraińca. I ten Ukrainiec przyjął ojca. No ojciec był kompletnie, jak potem się dowiemy, ojciec był zmarznięty całkowicie i nie mógł do siebie dojść, co jest z mamą, co jest z żoną, co jest z żoną. No potem przyszedł do domu, jak była, już się jasno zrobiło, zobaczył, że do piwnicy nie weszli. I tyle, co mama słyszała w piwnicy, to więc potem któryś powiedział do piwnicy, a on mówi, zobacz, że z tej strony zamknięte, to w piwnicy ich nie ma. A ten jeden mówi tak, to rzucę przynajmniej granat. A ten drugi powiedział, że szkoda granatu, po co tam rzucać granatu, widzi, że tam nikogo nie ma. Uciekli przez okienko tędy. Także ojciec mamę zastał kompletnie siłę. Ponieważ było umówione z naszymi starszymi dziećmi, że mają przyjechać po rodziców i rodziców zabrać już do Stanisławowa, a nic nie wiedzieliśmy o napadzie na rodziców, więc starszy brat 14 lat miał i siostra 19 lat pojechali po rodziców. I zobaczyli, że już był napad na rodziców, więc w tej chwili wzięli, spakowali i na stację. Pojechali na stację pod Szumlaniec. Tam była taka wioska bliska, najbliższa, gdzie się pociągi zatrzymywały i tam pojechali. W tym czasie był napad Ukraińców na Polaków, no i zginął Brat, siostra w tym napadzie i rodzice zginęli. I zginęła też nasza sąsiadka, która razem pojechała, tam jeszcze mówi, zobaczy na gospodarkę swoją i wtedy tam zginęli. Nie wiedzieliśmy, że był napad, tylko moja siostra, najstarsza, która już została, miała niecałe 18 lat. Miała 17 lat i 8 miesięcy. Więc poszli na stację niby po rodziców, żeby ich ze stacji odebrać. I tam Polka jedna powiedziała, żeby, bo był pociąg opóźniony, mówili tam przez megafony, że pociąg jest spóźniony, ponieważ był napad w Skomorochach. I ona mówiła, ona się tam przedstawiała jako Ukrainka, była Polką, ale cały czas ją badali, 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 wreszcie kazali ją odsunąć na bok, a tym wszystkim paść na posadzkę. Ojciec widział, co się święci, ona to opowiadała. Skoczył do okna, chciał uciec. Dostał kulę, bo mu całą piersią, mu tę klatkę mu wyrwało. To ona widziała i mój i tak zawisł na oknie. Natomiast tyle, co ona opowiadała, to mój, nie wiem jak dokładnie, mój brat mój był albo kolbą uderzony w głowę, albo kopnięty mocno, bo miał tu załamaną, ja tak pokazałem nawet, miał załamaną skroń i mój ciekła z głowy krew. I tak mój leżał. Mama miała tak jakby rozpłatany brzuch. Siostra miała tak jakby porąbane nogi, podobno. Ale mój dokładnie ona tego nie może powiedzieć, bo to tak sama była w strachu. I tak ich zostawili, a ją wzięli na sanie, żeby udokumentować tam gdzieś, czy to ona jest Polka, czy Ukrainka. I wtedy jak wieźli ją na saniach, tam była takie, tak jakby śnieżyca duża. Był śnieg, zawierucha i ci Ukraińcy siedzieli z przodu na siedzeniu, a ona siedziała z tyłu na saniach. Kiedy jechali tak przez pole, ona tak pomalutku, pomalutku zsunęła się na dół. Oni pojechali, nie zauważyli, że jej nie ma. Ona została, potem przeleżała jakiś czas, jak oni zniknęli, to ona wtedy uciekła. No i jak siostra się moja dowiedziała, że był napad, że rodzice prawdopodobnie zginęli, tak odwaga wzięła Nad wszystko. To przynajmniej dziewczyna miała 17 lat. Natychmiast się spakowała i pojechała tam do rodziców. No, myślała, że tak ona myślała, że może rodzice ranni, może potrzebują pomocy. Wołała, szukała, wołała. No, nie znalazła nikogo, więc poszła do sąsiada właśnie, do tego Ukraińca, który rodziców miał. I stąd się dowiedziała wszystko tam o napadzie, że był napad, że tak i tak dalej. No i wróciła z powrotem do domu z niczym, tylko na stacji jeszcze tam znalazła niektóre takie drobne rzeczy, krzyżyk, tam czy coś książeczka, czy coś w tym rodzaju. Takie drobne rzeczy, a tak to już stacja była posprzątana. Rodzice byli zakopani w jednym grobie i ta sąsiadka nasza, czyli było 5 osób w jednym grobie zakopanych. Myśmy w Stanisławowie przebywali jakiś czas. Potem, no co było, w Stanisławowie nie było ani pracy, ani dla takich dziewcząt, ani utrzymania żadnego. Więc siostra wzięła nas, ta 17-letnia, wszystkich, zostało nas przecież 8 osób jeszcze. Więc najmłodsza siostra miała 1,5 roku. Ona się zaopiekowała. Także wszystkich zgarnęła i pojechaliśmy w Krakowskie. Ja miałem 10 lat. Tak. Ja miałem 10 lat. Ta siostra, która wzięła nas pod siebie, miała 17 lat i 8 miesięcy. Potem była druga siostra, miała 16 lat. Potem była następna siostra, była 11 lat. Brat miał 13 lat, który został. Drugi brat miał 6 albo 7 lat, jakoś tak. No a ta najmłodsza miała 1,5 roku. I tak ze Stanisławowa po prostu wyjechaliśmy do Grzegorzowic. To jest takie w krakowskim, taka daleka, daleka nasza rodzina I tamśmy u nich zamieszkali. Nie wiem, czy dalszy ciąg jest potrzebny, bo dalszy ciąg jest życiorys naszego życia. Gdzieśmy się tak tułali. No. Ja wyliczyłem kiedyś, że ja 12 razy z miejsca na miejsce przechodziłem. Ze Skomoroch do Stanisławowa, ze Stanisławowa do Grzegorzowic, takie w stanie w krakowskim. Z Grzegorzowic do Kosmolowa. Jest taka miejscowość, tam byłem u wujka. Z Kosmolowa z powrotem do Grzegorzowic. Tam taki rzeźnik był, chciał mnie wziąć, nie miał dzieci, chciał mnie adoptować. Ja byłem u niego rok czasu, ale po roku czasu stwierdziłem, że to nie jest dla mnie miejsce i z powrotem z Grzegorzowic pojechałem do Czerniejewa, gdzie w Czerniejewie się usytuował dom dziecka. Tam była już moja rodzina, która przeszła z domu dziecka z Piskowej Skały. Oni przeszli do Czerniejewa, potem wszyscy. Ja byłem w Czerniejewie, potem z Czerniejewa przyjechałem do Wągrowca, z Wągrowca po skończeniu szkoły podstawowej do Zdun, w Zdunach szkoła zawodowa, ze Zdun do Bledzewa, z Bledzewa do Skwierzyny, ze Skwierzyny z powrotem do Bledzewa, bo się ożeniłem, a potem razem z żoną i z dziećmi znowu do Skwierzyny. I tutaj jestem w Skwierzynie najdłużej, bo jestem już prawie 50 lat.
W 21 roku wieś miała 197 budynków mieszkalnych, zagród i 900 mieszkańców, w tym 485 Polaków, 446 Rumunów, 18 Żydów. W 1931 roku liczba budynków mieszkalnych i zagród wzrosła do 238, a mieszkańców do 1111. 12 października 1943 roku banderowcy zamordowali księdza Tadeusza Stroińskiego, proboszcza parafii Skomorochy Stare. Straszono go i masakrując. Mordercy księdza pochodzili z Bebła, Skomoroch Starych. Byli między innymi Chryć, Medulski oraz syn grekokatolickiego księdza proboszcza ze Skomoroch Starych.
Sławko Niemyj, jego ojciec Wasyl Niemyj i Julian Skulski byli inicjatorami mordów w całej okolicy. Jeden z morderców ubrany był w sutannę zamordowanego w BW księdza Wierzbowskiego. To się przewija przez wszystkie nasze lata małżeństwa. Wspomnienia są przy każdej okazji, tym bardziej, że rodzeństwo męża jest bardzo zżyte z sobą poprzez tą tragedię. Także mamy wspomnienia, które właśnie ta siostra, która się nimi opiekowała, ona spisała to w pamiętniku. Ten pamiętnik przepisaliśmy sobie w swoich książkach. Mamy ten pamiętnik, nasze dzieci ten pamiętnik czytały. Także to jest na co dzień, to żyje codziennością. Byliśmy z mężem 3 razy w tym miejscowości. Ta siostra była tam, ale nikt jej nie chciał pokazać gdzie, bo wszyscy się bali, więc Ukrainka pozwoliła córce, żeby poszła i pokazała, gdzie są pochowani. No ale po latach trudno było odnaleźć. I potem jeździliśmy tam, także byliśmy z naszymi dziećmi też tam w Skomorochach. Ja w ogóle tych terenów nie znałam, ponieważ ja pochodzę z okolic najstarszego miasta w Polsce, z Kalisza. I dla mnie te wszystkie wspomnienia to było coś innego. Z kolei brat mojego ojca przeżył Oświęcim, więc to była druga sprawa, a te sprawy były dla mnie nowością. Nawet kiedy pojechaliśmy pierwszy raz tam na Ukrainę, to taka Ukrainka, ja jej się zapytałam tej Ukrainki, że dlaczego tak się działo. A ona mówi, że ona pamięta rodziców męża, że matka jak wychodziła na podwórko, to ona nie patrzyła, ile jest dzieci na podwórku, tylko wszystkim dawała jeść. A ojciec pomagał. Ja mówię, no to jak moi teściowie byli tacy dobrzy, to za co ich zamordowali? A ona mówi, bo to były takie czasy. Bo to były takie czasy.
Po prostu zostało we mnie przykre wspomnienie. Ja nie... Muszę przerwać. Nie pójdę spać, jak nie pochowam wszystkich noży. A jak jestem sam w domu, nie pójdę spać, jak nie obejrzę całego mieszkania. To mi zostało. To będzie już do końca życia. Przepraszam, ale nie mogę mówić.